Alienacja rodzicielska jako barbarzyńska forma przemocy rodzica wobec dziecka jest tematem o naprawdę ogromnym znaczeniu, zarówno w kontekście prawnym, jak i psychologicznym. W ciągu tej mojej tutaj narracji wyjaśnię, dlaczego uważam, że alienacja rodzicielska jest jedną z najbardziej destrukcyjnych form przemocy psychicznej, opierając się na przepisach prawa oraz na badaniach naukowych, które nie pozostawiają wątpliwości szkodliwości alienacji rodzicielskiej. Alienacja rodzicielska polega na celowym wpływie jednego z rodziców, dominującego rodzica, na odizolowanie dziecka od drugiego rodzica przez manipulację emocjonalną, programowanie, fałszywe oskarżenia, utrudnianie kontaktów, kreowanie fałszywego obrazu tego niby złego rodzica, budowanie lęku, strachu przed tym drugim rodzicem. Są to, wiesz, są to więc i groźby emocjonalne i, i tak jak powiedziałam, szantaże emocjonalne naprawdę potworne. I cały ten proces wywołuje u dziecka skrajny konflikt lojalności, który prowadzi do głębokich traum, do głębokich i trwałych uszczerbków na zdrowiu psychicznym dziecka i często też na zdrowiu fizycznym. Nie zapominajmy o sytuacjach, w których dziecko izolowane przymusem od swojego rodzica, czyli poddawane alienacji rodzicielskiej, szarpie się na własne życie. Chyba tak się mówi jeszcze, szarga się na własne życie, czyli podejmuje się próby samobójczej. Tak samo jak rodzice pozbawiani kontaktów z własnymi dziećmi. Przepisy prawne, które mówią o tym, że alienacja rodzicielska jest przemocą, to jest nie tylko artykuł dwieście siedem, o który tak często pytacie, kodeksu karnego, ale Konwencja o prawach dziecka, Konwencja O N Z z osiemdziesiątego dziewiątego roku, artykuł dziewiąty, artykuł dziewiętnasty, Europejska Konwencja Praw Człowieka, E K P C, z arty-, artykuł ósmy, Kodeks karny w Polsce. Właśnie, Kodeks karny w Polsce to jest między innymi artykuł dwieście siódmy, ale są tutaj też artykuły mówiące o groźbach karalnych, o e, przemocy psychicznej, o izolowaniu dziecka, e, czyli o przetrzymywaniu dziecka, o wymuszaniu na dziecku fałszywych zeznań przeciwko drugiemu rodzicowi. Te wszystkie artykuły należy zebrać do siebie i dopiero wtedy składać konkretne zawiadomienia w prokuraturze. W prokuraturze. Badania naukowe. Każdy chyba alienowany rodzic oczywiście wie, że tym pierwszą osobą, która zaczęła mówić o alienacji rodzicielskiej, o syndromie P A S, był Richard Gardner. On wniósł pojęcie zespołu alienacji rodzicielskiej, ale są też badania Amy J. Baker z dwa tysiące siódmego roku, która mówi o skutkach alienacji rodzicielskiej. Są badania doktor Karen Woodall z dwa tysiące dwudziestego roku i wiele, wiele więcej. Ja o nich mówiłam między innymi w moim oficjalnym stanowisku dotyczącym alienacji rodzicielskiej jako przemocy rodzicielskiej wysokiego stopnia. To było to stanowisko, stanowisko, które przedstawiłam przed rządem polskim. Dlaczego alienacja jest więc tą przemocą wysokiego stopnia? Alienacja rodzicielska narusza tożsamość dziecka, ma długotrwałe skutki psychologiczne i fizyczne, czy psychosomatyczne na dziecku, podważa wartość rodzica alienowanego. Alienacja rodzicielska ma poważne skutki nie tylko dla dziecka, bo tym najpoważniejszym skutkiem to jest trauma psychiczna czy złożona trauma psychiczna, czyli P T S D albo C P T S D. Jednakże tą traumę psychiczną ma nie tylko alienowane dziecko, ale też rodzic poddany alienacji od własnego dziecka. Bardzo często nawet rodzina tego rodzica ponosi traumę psychiczną spowodowaną sytuacją właśnie dziecka z ich rodziny poddanego procesowi alienacji. Jak przeciwdziałać? No, edukacja specjalistów, tak jak mówiłam, że ja mam swój cel będąc tutaj. To nie jest tak, że ja sobie pomyślałam, a będę sobie gadać na TikToku, na YouTube, na Instagram i może ktoś mi da lajka, bo nie o te lajki chodzi, nie o te serduszka. Ja Wam bardzo oczywiście za wszystko dziękuję, natomiast to nie o to chodzi, chodzi o edukację. Jak przeciwdziałać? Wsparcie prawne i psychologiczne. Jak mówiłam, interwencje systemowe, którymi się zajmują, obejmują zarówno to wsparcie prawne, jak i psychologiczne, ale to nie jest tak, że ja działam sama. Ja działam w porozumieniu z prokuratorami, ja działam w porozumieniu z biegłą sądową, ja działam w porozumieniu z psychologami, terapeutami. Często działam dopiero wtedy, kiedy otrzymam konkretne odpowiedzi w konkretnej sprawie z ministerstwa, czy z Biura Rzecznika Praw Dziecka, czy Praw Obywatelskich, czy z Prokuratury Krajowej. Dopiero wtedy jestem w stanie mówić ich słowami, czy do Was, czy w pismach, które są moi odpowiedzią, moimi odpowiedziami na Wasze wnioski. Alienacja rodzicielska jest barbarzyńską formą przemocy psychicznej rodzica wobec dziecka, która łamie prawa człowieka, która narusza dobrostan psychiczny i podważa podstawowe wartości rodzinne. Nie można pozostawać obojętnym wobec takiej przemocy. Każdy z nas, niezależnie od roli, jaką pełnicie w społeczeństwie, niezależnie od um, waszego, grubości waszego portfela, niezależnie od tego, jaką, jakie stanowisko pracy zajmujecie, niezależnie od tego, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, niezależnie od tego, czy jesteście mamą, tatą, czy dziadkami, czy wujkiem, ciocią, każdy z nas ma obowiązek działać na rzecz ochrony dzieci przed skutkami tej przemocy. Poprzez edukację, wsparcie prawne, psychologiczne, wspól-, wspólne działania społeczne, ale takie, wiecie, mądre działania społeczne, strategiczne działania społeczne. Nie takie, wiecie, na dziko i na wielką, brzydko powiem, mordę, tylko żeby nas w końcu zaczęli widzieć, żeby nas w końcu zaczęli uznawać, żeby zaczęli szanować nasze stanowisko w sprawie, to my też musimy działać w sposób dyplomatyczny, strategiczny, analitycznie, rozsądnie rozważając nasze działania w tym temacie. Ja ponownie dziękuję bardzo za wysłuchanie mojej wypowiedzi.